Siema widzowie, jak widzicie, odpalam już I am Cat na telefon. I w dzisiejszym filmie będę najlepszym kotem dla babci. Będę mi-, miły. No i oczywiście robię mój sposób, jak wchodzę do babci. No i yy, zaczynamy tak, że jak mam być najbardziej miły, to otworzę babci safe. Bo to będzie też miłe dla naszej babci. Dobra, jesteśmy. O, okej, no to otwórzmy babuśce safe. Nawet y, D to da. Oczywiście nie brudząc jej tu nic, to wezmę to na górę, a babcia nawet nie usłyszy tego, więc na górze spokojnie jest nasz poku-, pokoik. Jak wiecie, i tam się nic nie stanie, jak zbijemy coś. Babuszka, nasza Grażynka nawet nic nie zauważy. Ui. I czy będzie tutaj moneta? Jest. Do sejfu moneta. I zawsze sobie patrzę tak, aby by, by, czy będzie keycard. Ojejka. Tutaj tak ten. No i nie ma keycarda. No i możemy sobie zejść do babuszki, do naszej Grażynki. Grażyna, podnieś mnie. Nie podniesiesz mnie? Dobra, ale będę dla ciebie miły. Ale zawsze na powitanie trzeba. Od teraz będę miły dla ciebie, Grażynka. No, od teraz jestem dla ciebie miłym kotkiem, Grażynka. Dobra, i będę... Nie mam tutaj zadań, więc muszę
You've got to for me.
y, dla babci ugotować coś i będę dzisiaj to robił, skoro ma być miłym, bo tu nie, nie da się innych miłych rzeczy dla babusz, dla naszej Grażyny robić, bo Grażyna jest jakaś, nie wiem, tutaj się nie da, nawet karmy se nie otworzę. Grażyna, a otwórz mi karmy! <clears throat> E, dobra, ugotujmy Grażynie parówy. Zróbmy babci sałatkę. Dobra, najpierw parówa. Parówa. Otwórzmy lodóweczkę. Wejdźmy po mięso. I je tu połóżmy. Dwa mięsa, jeszcze resztę parówek wezmę.
Cyk. I idziemy. Co, babcio? Dobra, po parówki. Wyjdźmy. No to chodźmy. Bo nasza Grażynka już patrzy, co my tu robimy. Grażyna, nie wiem, czy ja, co ja ci jeszcze
Mhm. Yeah.
dodam.
No.
Na pewno nic złego. No, będzie tu ci to w kuchni siedziało to. Okej. Ja też tam spoglądam na telewizor, bo sobie tak po cichu włączyłam. Ale już. No to pytać, dzi, dziwi, dziwicie się pewnie, czemu zostawiam tu kurczaka, bo yy, ten, bo yy, tam będzie kość w kurczaku. Grażyna, już bałagan będzie. Ojejka, mięso mi znikło. Oj. Mięso mi znikło z łapy. Co jest? Dobra, ja robię. No i co jest? Znowu mięso babci ci znikło. No nam. Bab... Babci mięso znikło. Babciowe mięso znikło. Grażyn... Grażynka będzie miała o dwa mięsa mniej. No to możemy podgrzać. Oj. Ej, a może tak bym wziął rybę, czyli na gazie ugotował.
To nie to. Okej, gotujemy rybę. Ona żyje czy nie żyje? E, chyba żyje. Znudziło jej się. Babcia ogląda. No dobra, to czekamy. Eee! Czy gotuje? Nie. Dobra. I tak nie ma ryby. Nie wiem, co się stało. Ryszard zniknął. No to ugotuję babci sałatkę ziemniak z ziemniakami. Uj, uj. No to wchodzimy. Kładziemy. No, połóżmy. No to czekamy. Czemu ten ziemniak się w ogóle nie ugotował? Nie wiem. Może co jest? Ciu potato. Czemu się taki napis mi tu wyświetla? Nie wiem. No patrzcie. No patrz, to ty. Napis mi się wyświetla. Tu potato. Już teraz nie tu potato. Dobra. No to y, teraz weźmy jej winka podgrzejmy. Albo babci nie będę wina robił. We, wezmę i tak. Mam być miły, czy nie miły, ale będę go robił. Babcia, masz winka trochę.
Masz wino. No i nadal mi się wyświetlało tu potato. No co jest? To są pokrojone potaty. Tylko po, przy potatach mi się tak wyświetla. Dobra, idę powoli. Okej, dobra. Gotuję babci bakłażany. Czy co to jest? A nie wiem. Ej, idealnie położyło się. Ale oczywiście, że spadło. No to połóżmy do kartona, jakby nigdy nic, bo nie da się inaczej przenosić. Przy okazji, jak ja to robię, to już będzie ładnie ułożone, nie tak Grażyna. No, widziałem ten sam napis. O, był. Dobra. Gotuje się. Karton się spali. No i kurak jest, aby jeszcze babki tu ugotować. Grażynce sałatkę miałem ugotować. No to biorę talerz Grażynki. I tak co ja zamknąłem to. Dobra, biorę i kładę.
Kurde, ja tu zim- ziemniaki upiekłem. No i wezmę. I mam. Grażyna, proszę cię znowu dzwonić na policję.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes, I'm listening.
Tego już nie skorzystam.
Something. Hmm?
No to sałatka babki będzie za chwilę. Na bab do babki, be, czyli Grażynki, będzie gotowa. No w sumie już. Tylko jeszcze pokroić. Niestety misji nie mam. I to tyle. I to tyle na ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobało.